Hejka wszystkim, Alienowany Tata z tej strony. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, słuchajcie. Yy, gdzieś chciałbym podjąć temat mm, przemocy domowej, słuchajcie. Tak trochę z różnych stron. Yy, a gdzieś w ostatnim filmiku też, ostatnim, przedostatnim, wspom- czy wielu wspominałem, że yy, nie idzie to w dobrym kierunku po prostu, nie? Te całe mm, zwalczanie niby tej przemocy domowej, a zaraz postaram się wytłumaczyć dlaczego, nie? Słuchajcie, Pol- w Polsce w dwa tysiące piątym roku została ustanowiona ustawa antyprzemocowa, która w sposób y, bardzo dobry moim zdaniem chroniła osoby, y, ofiary przemocy domowej. Chroniłaby, jeżeli instytucje by się angażowały w to, nie? Ofiary przemocy domowej miały po prostu zapewnione wszystko, słuchajcie, nie? No jeżeli chodzi o finanse, zamieszkanie, pomoc, gdzie, jak, po co, dlaczego, nie? Ale co się stało? Ta ustawa była jeszcze nowelizowana i było dodawane jeszcze następne rzeczy, które mają pomóc, nie? Bardzo ważną taką, to może nie była nowelizacja, ale była właśnie ustawa o tym, że policja może wydawać nakaz, zakaz opuszczenia mieszkania czy domu dla sprawcy przemocy na czternaście dni. Policja, żandarmeria wojskowa, nie? To było też przełomowe, przełomowa, tak przełomowa ustawa, Zbigniew Ziobro ją podpisał. Słuchajcie, no ona w swoim założeniu może nie byłaby taka zła, jeżeli to by było zrobione wszystko z głową, nie? No, ale jeżeli jest robione tak, że słuchajcie, bez rozpatrywania, bez jakiegoś tam śledztwa, nie? Jeśli się wywala chłopu z chałupy, no to to jest, słuchajcie, nie? No to to jest karygodne, nie? No ale okej, o co mi chodzi, nie? No i tam jeszcze jakieś zmiany różnego typu, ale chodzi mi o te najbardziej takiego ciężkiego kalibru, które najbardziej wpływają na pomoc dla ofiar przemocy domowej, słuchajcie. No to w tym momencie, słuchajcie, mamy taką sytuację, że jeżeli ofiara przemocy domowej, wystarczy, że pójdzie na policję, nie musi być to być ona, może być to jej matka, może być to jej znajoma, jeżeli powie o tym, że dzieje się ta przemoc, policjant ma prawo i wydaje bardzo często, nie? No ja, dla mnie został wydany, ja nawet nie zostałem przesłuchany, nikt się nie zapytał, co ja mam do powiedzenia. Ja przyjechałem z pracy, na drzwiach już karteczka wisiała, nie? Żebym opuszczał swój dom, nie? A powinno być tak przeważnie, jeżeli y, osoba właśnie podejrzana y, o tą przemoc, nie? Że ktoś przychodzi, właśnie zeznaje, że jest ofiarą przemocy, powinno się ją przesłuchać. Taką karteczkę zawiesza się, jeżeli nie ma możliwości z tą osobą jakoś porozmawiać. No ze mną była możliwość porozmawiania, wystarczy poczekać, aż wrócę z pracy, nie? No, ale słuchajcie, żeby było wygodniej, po co tam moje, wiecie, zeznania, nie? Tam moja narracja, nie? Niepotrzebna była do samego końca, <laughs> nawet do teraz, nie? No i o co chodzi, nie? No i słuchajcie, no te ofiary przemocy mają bardzo dobrą ochronę, nie? Tylko w czym jest problem, słuchajcie? Jest fajny filmik na YouTube, na YouTube, nie? Jest pokazane, jak powinna właśnie wyglądać pomoc ze strony yy, zespołu interdyscyplinarnego yy, M O P, z MOPS-u, nie? Yy, czy z, ze strony policji właśnie dla ofiar przemocy domowej. Tam jest fajnie pokazane, że przychodzi, że była siostra jakiejś pani w mopsie bodajże, nie? I coś wskazała, że nie dzieje się najlepiej w tym domu, nie? Nie powiedziała, że dochodzi do przemocy, że nie wiadomo co, że nie dzieje się najlepiej, nie? I słuchajcie, no i tam fajnie jest pokazane, nie? I tak powinno być. Przychodzi pani środowiskowa, pani tam z mopsu, która też zajmuje się przemocą domową. Tamta pani nie wie, o co chodzi, która jej otwiera drzwi, no ale tam po paru wymianie zdań postanawia ją wpuścić. Siadają i rozmawiają i ta pani, y, która jest ofiarą przemocy, słuchajcie, no, no do końca, bo ofiary przemocy często do końca nie są tego świadome, że są tymi ofiarami przemocy, ale ta pani właśnie mm, nakierowuje ją po prostu, nie, że, bo ta pani, no to było oczywiście wyreżyserowane, nie, no ale w takim kontekście, że ta pani była ofiarą przemocy, była ofiarą przemocy, nie zdawała sobie do końca z tego zdania, wiedziała, że coś jest nie tak, że e, mąż zachowuje się niedobrze, źle w stosunku do niej, nie? No ale wtedy jest racjonalizacja, jest, wiecie, nie? Dużo procesów w to wchodzi, nie? To nie jest takie proste, nie? I ta pani właśnie z M O P S, która się tym zajmowała, bardzo fajnie pokierowała tamtą panią gdzieś tam narracji, że ta pani zrozumiała, że, że ona jest ofiarą, ofiarą przemocy domowej, nie? I też w dyskusji doszło do tego, że nie żeby od razu bach na policję wywalać tego faceta z domu, nie? Tylko żeby ta pani zrobiła sobie taki, taki jakby plan bezpieczeństwa, nie? Żeby przygotowane już miała na przykład walizki z ciuchami gdzieś tam, że jakby coś się zadziało, sytuacja, albo jakby, znaczy, że jakby ona wyczuła, że coś złego może się dziać, to bach za te przygotowane walizki dzieci, nie?
I po prostu ucieka z domu, nie? I już ma też zaplanowane, gdzie może to zrobić, nie? Z członkiem rodziny, ze znajomymi, czy jeżeli nie ma takiej pomocy, to zapewnia to po prostu państwo, nie? No i gdzieś na tym, yy, znaczy nie, bo to był dalszy, dalszy scenariusz tego po prostu, że później była też rozmowa ze sprawcą, nie? Ale chodzi mi już tamto, no też ważne, nie? Bo, bo ja tego nie miałem, nie? Że z tym panem też była rozmowa, też mu tłumaczono, nie traktowano go jak przestępcy, słuchajcie, nie? Yy, próbowano go nakierować, że on robi źle, że to, co robi, to jest przestępstwo i że jeżeli dalej to będzie robił, no to będą wyciągnięte ku niemu yy, odpowiednie konsekwencje, ale że może tak jakby yy, zrozumieć to, pomogli mu to zrozumieć, no i summa summarum, yy, no skończyło się to happy endem, nie? Ale do czego zmierzam, nie? Filmiki fajnie się nagrywa, nie? Wiecie, nie? Ale w rzeczywistość jest zupełnie inna, no bo ja, słuchajcie, ja poznałem, no może nie dużo, nie? No ale kilka poznałem ofiar przemocy yy, kobiet. Kobiet, yy, słuchajcie, yy, teraz yy, też znam właśnie pewną panią, która no, nie radzi sobie i potrzebuje ewidentnie pomocy. No i na jej przykładzie, że tak powiem, nie słuchajcie, była u dzielnicowego, mówiła o tym. Została niby założona jakaś niebieska karta, nie? Ale to było wszystko takie zlewawcze, wiecie, nie? Tam nikt nie ma czasu się tym zajmować, nie? Ona wprost skazała, że dzieje się źle, nie? No to tam jakaś niebieska karta, nie? Ale nie powiedziano jej, żeby złożyła zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, czy najważniejsze, że nikt do niej nie przyszedł na wywiad, tak jak stało się w tym filmiku, nie? Bo właśnie ofiary przemocy domowej tak powinny być chronione, słuchajcie, nie? Że bo ofiary przemocy nie przychodzą bardzo często, najczęściej, bardzo, bardzo, bardzo często, nie? Nie przychodzą i one nie mówią, recytują, ja jestem ofiarą przemocy, to się działo, tak on robił, tu, tak, tak. Nie, one się wstydzą, one do końca same nie wiedzą, czy są, czy nie są, racjonalizują w swoich głowach i tam trzeba ciągnąć za język, trzeba popracować, trzeba, wiecie, nie? Zainterweniować, nie? Poświęcić trochę czasu, nie? No po co, jak można siedzieć, wiecie, nie? Za biureczkiem i poczekać na przebierańca, nie? Na przebierańca. No ja, ja przebierańców nazywam, słuchajcie, no to takich, wiecie, nie? Chodzi mi oczywiście o fałszywe zeznania, nie? Gdzie już mają gotowca, słuchajcie, to nie są najlepsi, nie? Tak, ja jestem ofiarą, tu mnie tu lał mnie, tu to, tu, tu mnie tu popychał, tu to, tu to, tu, tu. Słuchajcie, wyrecytowane wszystko i co jest najlepsza urzędowa ofiara przemocy? Tam nikt nie musi się napracować, słuchajcie.
Kwestionariusz, pa, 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 pa. No tak, to to nakaz, zakaz trzeba wydać chłopa, bach z chałupy, nie? Yy, zarzuty prokuratorskie albo i nie, zależy od sytuacji, nie? To są właśnie ofiary przemocy w naszym y, kraju, nie? Najbardziej chronione. Takie osoby, przybierańcy, ja na nich nazywam przybierańcy, nie? Yy, a właśnie dla prawdziwych osób przemocy nie ma należytej ochrony, bo nie ma empatii, bo prawo jest naprawdę, słuchajcie, miażdżące dla facetów. Miażdżące. I z tego korzystają przybierańcy właśnie, nie? No i ludzi, wielu facetów pada ofiara, ofiarą po prostu no, fałszywych zeznań, po prostu oskarżeń i sami wiecie, co będę opowiadał, nie? Osoby, które miały z tym styczność, oczywiście, nie? Bo nie każdy, może kto mnie słucha, miał z tym styczność, czy słyszał o tym procederze, nie? Także słuchajcie, nasze prawo bardzo chroni ofiary przemocy, tylko odpowiednio trzeba do tego podejść urzędniczo, nie? I też te niebieskie karty, to procedury odstraszają, słuchajcie, ofiary przemocy, bo tam one, wiecie, muszą iść jak na spowiedzi, na jakieś spotkania, grupy dyscyplinarne, nie wiadomo co. A w tym filmiku fajnie było pokazane, że to ta pani przyszła yy, do tej kobiety, nie? I po przyjacielsku rozmowa i wtedy można się otworzyć, nie? A nie spotkanie grupy interdyscyplinarnej, przychodzi ofiara, tam policja, grupa interdyscyplinarna, ileś tam osób, słuchajcie, no ta osoba jest skrępowana, ona bardzo często nie powie tego, co by chciała powiedzieć, nie? I dlatego yy, moim zdaniem prawdziwe ofiary przemocy nie są chronione dostatecznie, prawie wcale. No zdarza się na pewno, że w tych instytucjach są ludzie, którzy chcą pomóc, nie? No ale jak na swoim przykładzie, na wielu innych, jak widzę, to to jest porażka totalna, nie? No i do czego zmierzam, słuchajcie. No i yy, Unia Europejska w swojej wielkiej, przepraszam, mądrości, świątobliwości, słuchajcie, w dwutysięcznym, bo yy, nasza ustawa antyprzemocowa wyszła w dwa tysiące piątym roku. Yy, ten przepis, że facet, mężczyzna może być właśnie wyrzucony z domu, no tak jakby za sprawą policji, to weszło w dwa tysiące dwudziestym roku. I ostatnia nowelizacja y, ustawy antyprzemocowej była w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nie? Już nie chcę opowiadać, czego dotyczyła. Najważniejsze rzeczy powiedziałem, nie? No ale właśnie tutaj Unia Europejska w swojej wielkiej mądrości, słuchajcie, w dwa tysiące jedenastym roku wymyśliła konwencję stambulską, nie? Konwencja stambulska jest to konwencja właśnie, która dotyczy przemocy w rodzinie. Znaczy nie przemocy w rodzinie, tylko przemocy wobec kobiet i dzieci. I tak się nazywa, słuchajcie. Przemocy wobec kobiet i dzieci.
Oczywiście dzieci zawsze powinny być chronione na każdym etapie, ale dlaczego tylko kobiet, nie? Tu już z miejsca jest dyskryminacja i no coś jest nie tak, nie? Słuchajcie, i ta konwencja, słuchajcie, w skrócie mówi, że przemoc bierze się, słuchajcie, z, właśnie z dyskryminacji kobiet. Z dyskryminacji kobiet, że z dyskryminacji płci, że mężczyźni z tego tytułu, że są silniejsi, po prostu dopuszczają się tej przemocy domowej, nie? Że kobiety są dyskryminowane na stopie religijnej, stopie, wiecie, że kobieta musi być w kuchni, to wiecie, nie, nie. Słuchajcie, no takie rzeczy może miały miejsce tam, nie wiem, sto lat temu czy ileś, nie? No w naszych czasach takiego czegoś nie ma, no kobiety się uniezależniają, chcą być niezależne, mają możliwości, słuchajcie, nie ma czegoś takiego, nie? Że wiecie, nie? Tak samo i właśnie konwencja ta atakuje też płeć, że to właśnie my, faceci, przez to, że jesteśmy silniejsi, nie? To dopuszczamy się tej przemocy, co jest absurdem totalnym, słuchajcie, nie? No bo my jesteśmy, uwarunkowania mamy takie, no bo tak natura nas stworzyła, natura, siła wyższa, Bóg, jakkolwiek to pojmuje kto, nie? Słuchajcie, po to, bo gdzieś tam w czasach kiedyś, jak ja to często mówię i ze mnie się śmiało wiele osób, bo nawet w wywiadzie w radio to <laughs> mówiłem, za czasów jaskiniowców, słuchajcie, no to właśnie dzięki temu właśnie, że natura tak nas ukształtowała, żyjemy do dzisiaj, nie? No w tamtych czasach, gdzie niebezpieczeństwo za każdym rogiem, wiecie, nie? Było, do jaskini mógł niedźwiedź wleźć, czy tam nie wiadomo co, to facet właśnie z tą dzidą, czy tam gdzieś tam z czymś pilnował bezpieczeństwa swojej rodziny, załatwiał pożywienie, załatwiał, po prostu organizował, a ma, mama pilnowała tego ogniska domowego, tego ciepła w tej jaskini po prostu, żeby on przyszedł też i to miłość, miłość, która jest bardzo ważna, nie? W związku, te ciepło, nie? I to było fajne, słuchajcie, nie? Wtedy ludzie na tamtym etapie, bo to wiecie, ewolucja, nie, nie analizowali, tak, działali bardziej instynktownie, nie? Yy, tak trochę bliżej zwierząt, nie? I instynktem się kierowali, nie? No, słuchajcie, wśród zwierząt, czy jest jakaś alienacja rodzicielska, czy nie ma takich rzeczy, nie? Taki gender, czy jakieś nie wiadomo co, że się urodziłeś w nie tym ciele, nie ma. I my powinniśmy brać przykład właśnie z natury, bo wszystko, co natura stworzyła, moim przynajmniej zdaniem, to jest święta prawda, nie? I Nie można temu zaprzeczyć. No i słuchajcie, ta konwencja stambulska tak naprawdę mm, tylko tego się tyczy, nie? Właśnie, że stereotypy, że, że przez to, że faceci są silniejsi, że gdzieś tam uwarunkowania tam religijne czy coś, że kobiety są tłamszone, dyskryminacja kobiet. No ja mówię, no w niektórych państwach ona może by się przydała gdzieś tam w islamie, nie, czy coś, ale no nie w Polsce, słuchajcie, nie? My nie mamy takiego problemu. Yy, wręcz przeciwnie, teraz jest taki zauważalne, że kobiety coraz bardziej yy, chcą się uniezależniać i to też jest, nie jest do końca dobre, bo jest taka wojenka się zrobiła męsko-kobieca właśnie przez takie pierdoły, przez takie głupoty po prostu, nie? Że wmawia się dla kobiet, że one są dyskryminowane, wiecie, nie? Że są pokrzywdzone. Często robią to gdzieś środowiska feministyczne. Zaczynają to kobiety, które naprawdę zostały pokrzywdzone w swoim życiu, nie? Ale e, zamiast gdzieś e, to naprawić po prostu, wiecie, jakąś terapię, coś, nie wiem, to znienawidziły facetów i po prostu wszyscy są źli, niedobrzy. Jest atak, nie? I e, trują po prostu świadomość normalnych kobiet i niestety, wiecie, niech zbierze się parę takich i wyjdą na ulicę, no to dużo kobiet normalnie myślących też potrafi tym się zarazić i się zaraziło, nie? My faceci z, z kolei też mamy problem, bo cały czas gdzieś krytykujemy maniery kobiet, że kobiety są wygodne, to, tamto, sram, to, wiecie. I, i to taka wyszła taka, że my się tak kolokwialnie mówiąc tuczemy tam na tych internetach, no to jakieś dziewczyny, kobiety, tu jakieś tu czerwone flagi, żeby tutaj, Boże, niedługo to wszyscy będą singlami po prostu i tyle, nie? Jeżeli... Po co? Jaka niezależność, słuchajcie? Czemu ja nie mogę być zależny od swojej kobiety, a ona ode mnie, nie? Przecież to jest normalne. Bo tak się urodziliśmy, tak natura nas stworzyła, żebyśmy właśnie byli zależni od siebie, nie? I to jest fajne, to jest super. Oczywiście, jeżeli warunki sprzyjają, jeżeli jest ta miłość, jeżeli partner na to zasługuje. Jeżeli nie, no to mamy wybór, to zmieniajmy partnerów. Słuchajcie, no nie musimy siedzieć w tych chorych relacjach, nie? I dobra, słuchajcie, no i właśnie wracając do tej konwencji stambulskiej, słuchajcie, mm, została ona w dwa tysiące jedenastym no, wymyślona, wprowadzona w, prawie we wszystkich y, państwach Unii Europejskiej. Y, ratyfikacji w Polsce, Polska podpisała konwencję stambulską w dwa tysiące dwunastym roku bodajże, <coughs> ratyfikacja była chyba w dwa tysiące trzynastym albo piętnastym.
roku. Ale słuchajcie, wiele państw zaczęło właśnie mm, widzieć mądrych ludzi w tych państwach, nie? Że coś nie tak jest w tej konwencji, słuchajcie, że ona uderza w tradycję naszą, naszą kulturę, słuchajcie, nie? W normalny model rodziny, tata, mama, nie? Że przemyca po cichu tam tą ideologię gender, nie? Że próbuje skłócić, że to wina płci, wiecie, nie? Że to yy, i eskalacja tego problemu, nie? No i słuchajcie, wiele państw wypowiedziało yy, konwencję stambulską w, w całości, nie? W Rumunii bodajże yy, była badana yy, w Trybunale Konstytucyjnym i Trybunał stwierdził, że konwencja ta jest niezgodna z konstytucją w ogóle yy, gdzieś tam prawa właśnie w Rumunii, słuchajcie, no i też została odrzucona, nie? I gdzieś tam zaraz drugi filmik nagram, drugą część, jeżeli chodzi właśnie o konwencję stambulską. No i po co? Po co nam ta konwencja, jeżeli my mamy prawo świetne, które chroni ofiary przemocy? Słuchajcie, tylko ludzie, którzy pracują na tych szczeblach niestety, na których pracują i którzy powinni się tym zajmować, nie, nie są doszkoleni, słuchajcie, w tym tematach. Nie są, oni są tylko od wypełniania ankiet. Na przykład nakaz, zakaz, przychodzi kobieta, dostaje kartkę, kwestionariusz, jeżeli tam w czterech pytaniach odpowie na tak, nie, no to wiadomo, jeżeli przebieraniec przychodzi, to wiadomo, że zaznaczy tak, nie. Jeżeli będzie cztery tak, to jest to już yy, podstawa, żeby ten nakaz, zakaz wydać i faceta wyrzucić z domu, nie. I tak samo te niebieskie karty, to są spotkania, gdzie jakieś testy, pierdesty. A gdzie rozmowa? Gdzie rozmowa, którą ja widziałem na YouTubie, które podobno pokazuje, jak państwo reaguje na przemoc, nie? Tego nie ma. Ładnie jest wyreżyserować filmiki, puścić dla ludzi, żeby sobie obejrzeli, nie? Gorzej w praktyce, nie? Także słuchajcie, będę kończył, nagram jeszcze jeden odcinek, kto będzie miał ochotę, to posłucha, nie? Myślę, że warto wiedzieć, gdzie żyjemy, a wydarzyło się bardzo zły, dużo złych rzeczy, na które powinniśmy zareagować, nie? Także do usłyszenia za chwilę, bo już dwadzieścia minut. Facebook nie przetrawi, zaraz stracę głos po dwudziestu paru minutach, dlatego ten, a live'a nie chciałem nagrywać, bo gdzieś tam wolę tak na ten moment. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, do zobaczyska, do usłyszenia za chwilę.